Mili Państwo, ludzie, zejdźcie z drogi, bo dziś Międzynarodowy Dzień Listonoszy i Doręczycieli Przesyłek, zwanych powszechnie kurierami. Informatory podają, że zawód listonosza jest dla tych, którzy lubią pracować w terenie, przemieszczać się, są sprawni fizycznie i lubią codzienne kontakty z ludźmi. A że za to wszystko razem dostają zaledwie dwa tysiące siedemset brutto, no to już trudno. Gdyby chcieli uprawiać sporty na bieżni, na siłowni, to musieliby wydawać na to kupę forsy, więc i tak wychodzą na swoje. A tego świeżego powietrza, którego się nawdychają, nikt im nigdy nie odbierze. Poza tym listonosze mają poczucie, że każdego dnia ktoś na nich czeka, ktoś czeka na to, co mają do przekazania. Klasyk powiada, że gdyby listonosze wiedzieli, ile bzdur, ile banałów i ile idiotyzmów muszą nosić w swoich torbach, nie biegaliby wcale tak szybko i z pewnością zażądaliby podwyżki. Dzień listonosza świętują dziś w Europie, a na przykład w takiej Korei Północnej mamy dziś dzień Kim Jong-ila, nieżyjącego już ukochanego przywódcy, następcy swego ojca i założyciela Korei Północnej Kim Il-sena. Kim Jong-il działał z prawdziwym koreańskim rozmachem, wdrożył szeroki program kosmiczny i program atomowy. No, działa ostatecznie kosmodrom, z którego od czasu do czasu Korea wypuszcza do dziś rakiety. Z nich niewiele jest w stanie wzbić się nad powierzchnię Ziemi niestety, a jedyny reaktor jądrowy został przy pomocy światowych fachowców wygaszony ku uldze wszystkich sąsiadów Korei Północnej, choć gdyby posłuchać tamtejszych wiadomości telewizyjnych, to przed Koreą Północną jeszcze wiele, wiele mocarstwowych sukcesów. W zachodniej cywilizacji szesnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku upamiętnił się tym, iż tego dnia w Stanach Zjednoczonych został opatentowany nylon. Tworzywo okazało się bardzo obiecujące i niebawem znalazło zastosowanie w szczoteczce do zębów, bowiem teraz zaczęto czyścić zęby włosiem z nylonu właśnie, ale prawdziwy strzał w dziesiątkę nastąpił w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, kiedy wprowadzono do handlu nylonowe pończochy. Tylko w pierwszym roku produkcji sprzedano ponad sześćdziesiąt cztery miliony par pończoch i fabryki nie nadążały z produkcją, tak wielkie było zapotrzebowanie na rynku. A dziś z nylonu produkuje się już jak leci i buty, i pałki perkusyjne, i struny gitarowe, i wykładziny dywanowe, i spadochrony, i sieci rybackie, i włosie w pędzlach malarskich, i poduszki powietrzne, nie pomijając jednakże tych fundamentalnych pończoch, Oczywiście, z tym, że wynalazca nylonu Wallace Carothers nie docenił swego wynalazku i przekonany, że jest on kompletnie do niczego, popadł w depresję i popełnił samobójstwo, zażywając cyjanek. Jak to jednak nie warto się z takimi decyzjami spieszyć, bo przecież nigdy nic nie wiadomo, pomyślał tego ranka, szczotkując zęby nylonową szczoteczką Wiesław Kot.